Cześć, witamy w nowym magazynie, Magazyn Zero, co już jest powoli tradycją. Maciej Kot, e, tego dżentelmena nie trzeba przedstawiać.
Na, na jednym mnie nie było?
Mm.
Na jednym mnie nie było.
Tylko?
Zero, no.
Tak? O kurczę, no.
Tak mi się wydaje. Albo jednym, albo dwóch.
No to całkiem ładnie.
Albo te magazyny Zero to od... Nie, nie było od początku.
Tak? No tak, no może masz rację, no.
Tak mi się wydaje. One były od któregoś sezonu, bo to sezon jest...
Dziesiąty właśnie, chciałem do tego nawiązać, bo dziesiąta jubileuszowa edycja.
Jubileum. Będziemy opijać?
Eee, no ty nie pijesz za bardzo, to, to, to możemy, nie wiem, z tobą co tam się napić, tak na dobrą sprawę, nie?
No ja nie. <laughs> Ja, ja nie piję, ale... Ale czy, czy to zawsze alkoholem trzeba opijać?
No nie, no to prawda, to prawda. No tak, jak już powiedziałem, tego dżentelmena przedstawiać nie trzeba, Maciej Kot. Nie trzeba, tym bardziej, że nie ma ani jednej nowej drużyny w tym sezonie, taka bezprecedensowa sytuacja. Wszystkie trzydzieści osiem drużyn, które zagrały w tamtym sezonie, zgłosiły się do tego sezonu i nawet nie było takiego momentu, że a może, a nie wiem, a zobaczymy. Tylko tak no, dosyć gładko przebrnęliśmy przez te...
Smutek dla tych, co chcieli się zapisać.
No tak, to prawda, nie było ani jednego miejsca dla drużyn tych nowych, które chciały się zapisać, bądź potencjalnie dla tych, które już grały kiedyś i chciały po prostu wrócić, bo i taka historia się tutaj wydarzyła. No cóż, zaczynamy dwudziestego, w ogóle no dzisiaj Magazyn Zero, króciutko, kilka spraw organizacyjnych.
Najprzyjemniejszy.
Nie trzeba przedstawiać tych wszystkich nowych rzeczy tym e, graczom, no bo każdy mniej więcej wie, o co chodzi i tak dalej. Chyba po raz pierwszy nie będę mapki rzucał na stronę, no bo zawsze ta mapka.
Nie będziesz rzucał?
No nie wiem.
Ale tradycji musi stać się zadość, no.
No dobrze, no okej, no to wrzuc- wrzucimy mapkę w takim razie.
<laughs> Już dziesiąte wrzucenie mapki będzie.
E, no tak, e, dwieście czterdzieści siedem spotkań przed nami. Zaczynamy już w poniedziałek dwudziestego ósmego sierpnia. Na pytanie, może są tacy, którzy nie wiedzą, dlaczego tak wcześnie. No więc dlatego, że musimy skończyć do trzydziestego listopada, bo od pierwszego grudnia, czy tam bodajże od czwartego grudnia wchodzi piłkarska Liga Trójmiasta. A w związku z tym no, mamy taką dżentelmeńską umowę. Od zawsze tak jest, że zima w Ergo Arenie należy do nich. Oni byli zdecydowanie wcześniej niż my w Ergo, więc tak to wygląda. Dlatego u nas sezon jesień, wiosna wygląda, no po prostu jest w tych ramach czasowych, o których doskonale wiecie. Tu ważna informacja, w trakcie rozgrywek wypadają nam dwa tygodnie. No zawsze nam coś tam wypada, bo coś się w Ergo dzieje, ale uwaga, ten pierwszy tydzień, który nam wypada, wypada już yy, teraz, na samym początku, od razu, od czwartego do ósmego września, yy, bo są egzaminy No tam jakieś prawnicze
Zawsze. We wrześniu? We... A były w tamtym roku chyba, nie?
były. No co, co roku mają.
No, co roku.
Tylu, tylu chętnych na prawników jest, że no w związku z tym też no nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby rozgrywki zacząć gdzieś tam od piętnastego września.
Nie.
Trzeba było ruszyć w pierwszym tygodniu osiemnaście spotkań. A druga przerwa, taka tygodniowa, bo to kiedyś bywały nawet dwutygodniowe przerwy, takie naraz z rzędu, no była właśnie na jesień chyba dwutygodniowa przerwa, no.
Na jesień? A jak były jakieś Mistrzostwa Europy? Coś takiego było, nie?
Dokładnie, dokładnie, dokładnie tak.
No, bo to taki okres.
Wówczas były dwa tygodnie przerwy, teraz mamy jeden, ale drugi tydzień przerwy będzie od dwudziestego trzeciego do dwudziestego ósmego października, także możecie sobie to zapisać w kajecikach. Na sto procent wtedy grać nie będziemy, bo jest taka duża impreza. Ona jest też co roku i też co roku wówczas nie możemy wchodzić, to jest ten transmission całe.
Znowu będziemy, będziemy na, będziemy znowu na spince z terminarzem.
Jakieś tam T G M A, nie? Nie wiem do końca. Nie, jakoś tak pomyśl, zobaczymy.
Czy tak mówisz?
Może nie będzie tak tragicznie, nie?
Nie, no wiesz, wrzuciłeś mi od razu dwa mecze w pierwszym tygodniu, więc tak mówię, oho, <laughs> się zaczyna.
Eee, no tak, ale no jak gdyby dwadzieścia chyba siedem drużyn z trzydziestu ośmiu zaczyna granie. Kilka tam zgłaszało, że, że chce troszeczkę później. Wiadomo, okres urlopowy jeszcze. Eee, tych, którzy nie zgłosili, no to wykorzystaliśmy do tego, że mają dwa mecze. Maciek Kot się zagapił. Eee, spoko.
Ale jest spoko, spoko.
System rozgrywek, no to tu nie ma większych niespodzianek. Gramy tak jak graliśmy w poprzednim sezonie. W pierwszej lidze jest dziesięć drużyn, w drugiej czternaście, w trzeciej czternaście, w drugiej i trzeciej lidze system każdy z każdym, w pierwszej lidze każdy z każdym, ale później dzielimy dziesięć osób, dziesięciodrużynową grupę na dwie mniejsze grupy, grupa mistrzowska, grupa spadkowa, walka o medale, walka o utrzymanie. Eee, Tak więc tutaj też zaskoczenia wielkiego nie będzie. Ważna sprawa, tutaj zmiana pewna. W hali Ergo wymalowali nam linię.
Mm.
Boiska wymalowali, natomiast żeby nie było zbyt pięknie, no właśnie dlatego chciałem, kontynu- kontynuuję właśnie, kontynuuję, żeby nie było zbyt kolorowo, to niestety, ale bo standardowa linia ma pięć centymetrów szerokości, tam zrobili dwucentymetrowe, uwaga, dwa centymetry i jeszcze zrobili to w kolorze żółtym, że ona się z, po prostu zmywa totalnie z tym parkietem i kompletnie jej nie widać.
A widziałeś to? Kolor zły. Znaczy, nie, nie ciekawy. <laughs>
Jak ja poszedłem, e, zobaczyłem tę linię, to byłem przerażony, bo już abstrahując od tego, że z, nie wiem, z pola serwisowego nie widziałeś drugiej, no w ogóle nie widziałeś obrębu boiska, gdzie, gdzie miałbyś serwować, e, to no naprawdę kiepsko to wyglądało, nie?
To, to ja ci coś po magazynie ci coś pokażę na Facebooku. Ja mam takie zdjęcie z, jak jeszcze graliśmy w woleju, były te Mistrzostwa Polskie amatorskie w, w Giżycku.
Mhm. Tam chyba z pięć tych linii było różnych, nie?
Pięć? To, tam była taka mozaika, daj spokój.
Więcej. No w każdym razie właśnie, no właśnie chciałem uspokoić, bo wyobraźcie sobie, że no takie perturbacje małe z, z Ergo Areną trwały.
To nie, ale to nie będzie problemu, jak jest węższa linia.
Ostatecznie wyrazili zgodę na to, bo tam był wymieniany parkiet, tam był cyklinowany w pewnym, w pewnych fragmentach, w pewnych wymieniany.
No w każdym razie na początku nie chciało Ergo się zgodzić na to, żebyśmy wykleili linię na nowo, no ale ostatecznie się zgodzili, więc kupiłem zieloną taśmę, która odróżnia się od tych boisk siatkarzy, koszykarzy i tam piłkarzy ręcznych. No i zieloną taśmą będę w sobotę albo w niedzielę, dzień przed rozgrywkami, wyklejał linię, więc to malowanie im tak na dobrą sprawę.
Mm. To taka żmudna robota trochę.
No niestety, no ale okej. Cieszę się, że się na to zgodzili, bo
Ale co, kupiłeś gru pięciocentymetrową?
tak, pięciocentymetrowa, no.
Aha, ale to nie ma znaczenia. Wiesz, jest dużo było turniejów czy, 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 czy hal, gdzie były też takie właśnie boczne boiska, gdzie była taka wąska linia.
No tylko mówię ci, ten kolor praktycznie naprawdę uniemożliwiał. Jakby to był jeszcze inny kolor, nie...
A to dlaczego na taki kolor zrobili? Pytałeś się, czy to robi podwykonawca, czy Arena wybiera kolor?
Znaczy wiesz co? Nie, nie.
Jak to jest?
To znaczy ktoś to robił, jakaś firma, natomiast argument był taki, że y, trochę koszykarze i siatkarze się skarżyli na to, że tam, wiesz, za dużo tych linii, bo w pewnym momencie było faktycznie tak, że było poklejonych tam tych takich linii jakichś dziwnych, poprzecznych i tak dalej.
No były, były.
No więc oni chcieli, żeby to było tak troszeczkę bardziej zamaskowane, no i tak zamaskowali, że ostatecznie naprawdę tego nie było widać. No więc no jak gdyby to, to było, no nie dałoby się tak na dobrą sprawę grać, uważam, nie?
No tak, grunt, że dobrze, że parkiet jest odświeżony, bo on już troszkę był zmęczony, nie?
No tak. Tak, tak. Parkiet jest odświeżony, byłem i tam jest naprawdę spoko teraz.
Ciekawe jak z przyczepnością, bo to też różnie bywa na nowych parkietach.
No tak.
Czasami jest łyżwiarstwo figurowe, a czasami jest okej.
Tego nie wiem. Tego nie wiem.
Się sprawdzi, no.
Zobaczymy, zobaczymy, ale no faktycznie będzie to jakiś tam nowy element. Eee, nowa rzecz, która, o której muszę powiedzieć, znaczy nowa, stara. Większość z graczy, zawodników w ogóle tego nie zauważy, bo wymienił Jarek Śmigielski, tutaj twórca aplikacji naszej, tych do liczenia punktów, wymienił, bo to była taka wersja, gdzie mogłeś wejść na przeglądarce internetowej to było, ale to miało jakieś tam pewne swoje minusy, więc Jarek musiał napisać tą aplikację, że tak, znaczy musiał, no chciał i bardzo za to mu dziękujemy. Chciał napisać tą aplikację na nowo, już taką, wiesz, że można sobie ze sklepu Play ściągnąć, czy z, z tego App Store'a całego.
No.
No w związku z tym istnieje taka możliwość, że na początku jakieś tam mogą być, no wiesz, jakieś tam problemy z tego wynikające. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Testowaliśmy to ja, Agnieszka, kilku innych tutaj, kilka innych osób, które pomagają na protokole. No ale no wszystkiego też się nie da wyłapać, to pewnie gdzieś tam wyjdzie na, podczas tych pierwszych spotkań. E, tutaj nowość na pewno, e, Typer Siatkarskiej Ligi Trójmiasta, powstaje aplikacja.
Uuu. Czyli nie tylko my będziemy się bawić.
Pewnie wiedziałeś o tym, bo ci o tym też nie mówiłem, więc Jarek Śmigielski też jak już poszedł rozpędem, to wziął się za aplikację do typowania spotkań.
Nie.
Mam nadzieję, Jarek tam bardzo, bardzo mocno działa w tym temacie, że ta aplikacja zdąży wystartować przed, no, przed rozpoczęciem rozgrywek. Mniej więcej będzie to wyglądało tak, że można typować wynik spotkań. Za prawidłowy wynik powiedzmy pięć punktów będzie, tak? Jak wytypujesz trzy zero, na przykład wolej T G D, <laughs> tak,
Mhm. Bardzo możliwe. <laughs> Bardzo możliwe.
tutaj tak może być, no to jest pięć punktów, jak na przykład ktoś wytypuje wolej T G D dwa jeden, a będzie trzy zero, no to dwa punkty.
<laughs> Tak. A, za to wytypowanie zwycięzcy dwa punkty, za dokładny wynik pięć, tak?
Klasyfikacja, wszyscy, dokładnie, wszyscy mogą wziąć udział w zabawie. Na koniec sezonu y, zwycięzca otrzyma tą piłkę Moltena, tą pięć tysięcy, no tą, tą, no tą, tą spoko, nie?
To, to spoko.
Tą spoko, no. E,
Ale to mamy handicap pewien, nie? Bo już doświadczenie te, te, te parę sezonów.
no tak, jakiś, jakiś tak, ale no fajnie będzie się sprawdzić i teraz w końcu ktoś policzy te nasze, wiesz, nasze typowania. E,
Ale ja nie wiem, czy będę tak samo typował tu i tu.
no, a może, no tak, może tak.
Wiesz. Na aplikacji nikt nie zobaczy, nikt mi nie, nie powie, ale pan, panie Maćku, pan typował tak, tak, tak.
Mhm.
Nie. Wiesz, jak to czasami bywa, nie?
Pomysł, no tak. Pomysł na tą aplikację jest w ogóle taki, że jak sobie ludzie, zawodnicy pościągacie tę aplikację, to będziecie mogli powiązać tę aplikację ze swoim profilem na stronie. Czyli Maciej Kot, ściągając aplikację, może ją powiązać z profilem Macieja Kota. Docelowo to jeszcze na tę chwilę nie wystartuje, bo to jak gdyby etapami wszystko będzie wdrażane. Docelowo będzie tak, że Maciej Kot zakończy spotkanie, dojdzie do szatni i będzie miał ile zdobył punktów, tak, no takie wiesz, powiadomienie będzie ci na telefon wyskakiwało, albo na przykład będzie powiadomienie, że nie wiem, ja wstukam terminarz na stronę, będziesz miał powiadomienie w telefonie, że dla twojej drużyny jest e, przygotowany terminarz.
No. Hmm. Że twoja drużyna gra mecz w tym tygodniu, coś takiego, tak?
Dokładnie, dokładnie. Czy o jakiejkolwiek zmianie, e, no na pewno się przyda, bo dużo osób gdzieś też, no wiadomo, nie zagląda na tę stronę co rusz, także będziemy...
To się na pewno przyda, nie? No ja w tym, ja, ja teraz zapomniałem kompletnie, że mi chłopaki ode mnie podes-, podesłali ten terminarz.
No właśnie się zastanawiam, czy, no, czy wszyscy już, czy, czy nie było podobnych sytuacji tak jak ty.
Ja tak mówię, kurczę, to już?
Zobaczymy, jak się tutaj ta aplikacja do tego typowania sprawdzi. Zobaczymy, czy będą chętni, żeby w takiej zabawie brać udział.
Myślę, że będą.
No zobaczymy. Mam nadzieję, że tak i że gdzieś tutaj... Zresztą ja też będę miał fajną, wiesz, taką informację nawet do podsumowań, czy, czy do zapowiedzi tam, że sześćdziesiąt, tak, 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 że sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent użytkowników typowało w ten albo w ten taki, a nie inny sposób.
Że, a będziesz miał, że procentowo, tak? Aha, no to tak. Zawsze jakaś ściągawka, nie? <laughs>
No, myślę, że to jest naprawdę bardzo fajna rzecz, także Jarku, bardzo Ci za to dziękujemy. Kolejna sprawa, od tego sezonu wraca kawa dla M V P od Grzegorza Walukiewicza, tutaj Vieira Cafe.
Chociaż będzie to troszeczkę utrudnione logistycznie z uwagi na to, że Grzegorz ma tam kontuzję, więc a też nie mieszka najbliżej mnie, więc musimy się tutaj jakoś, że tak powiem, dotrzeć.
Jezus nie przyjedzie kibicować Chili Amigos chociaż raz z kawusią?
No, zobaczymy, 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 zobaczymy.
<laughs>
Ale na pewno będzie, już tutaj z Grzegorzem jesteśmy po słowie, e, także no fajnie, że, że to wraca. E, no i cóż, Maciej, no z tych organizacyjnych spraw, e, no to, to będziemy mówić, że tak powiem, na bieżąco w trakcie kolejnych e, magazynów. Może pokrótce powiemy, jak to wygląda w poszczególnych ligach. Mamy, aha, jeszcze jedna sprawa. Jeszcze przez te kilka dni będą trwały tam testy tych naszych aplikacji na stronie, więc no, mamy tutaj przykład, że nie wiem, Dream Volley gra z Miszmaszem dwudziestego trzeciego sierpnia dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Pojawiły się takie głosy, pytania, czy to, co to się dzieje w ogóle, ale to zaczęliśmy dopisywać, że jest to test aplikacji, więc myślę, że tutaj raczej nikt nie będzie miał możliwości się pomylić. Maciej, pierwsza liga, C T O Volley staje do obrony tytułu mistrzowskiego. Z C T O odszedł Adam Sobstyl i Kacper Chmielewski, dwóch takich naprawdę graczy, którzy no, w dużej mierze przyczynili się do tego tytułu mistrzowskiego. Myślisz, że C T O jest faworytem, czy tutaj no, tam dosyć mocne transfery M P S-u trzeba przyznać?
No M P S-u, A I P też.
M P S-u, no tutaj z, z Merkurego do M P S-u przeszli Arek Kowalczyk, Mateusz Berendt, Wojtek Małecki, później Jetke, jak ma kolega na imię?
Mm. Kuba.
Kuba Jetke, nie grał w siatkarskiej lidze Trójmiasta, ale jest to takie dosyć głośne nazwisko.
No, na pewno. No, grał w Resovii, nie?
Także
W tym Prizio Grand Prix, co było w Brzeźnie teraz.
no tak. A chyba tam Igor też grał gdzieś, nie?
Igor też grał. Mhm.
Ale też w Resovii?
Igor grał. Tak, to Igor grał z Kubą w Resovii, Igor, Igor grał, a jeszcze, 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 jeszcze chyba parę osób takich z tu z Trójmiasta grało w...
Mhm.
I zarówno kobiet, i mężczyzn.
No z, z Treflem grał, yy, no Piotr Ilewicz, dokładnie.
Piotrek Ilewicz. No.
E, także no myślę, że tutaj pierwsza liga, zobaczymy jak Merkury. Tutaj no kilka osób odeszło, e, póki co nikogo.
Ale dużo transferów w pierwszej lidze, nie? Tak wewnątrz.
Sporo, sporo. Nikogo z kolei nie dopisali. Piotrek Pewliński mówi, że tam no jeszcze może się tutaj jakieś niespodzianki pojawią, być może kogoś dopiszą. E, A I P, tak jak powiedziałeś, no transfer myślę, że taki jeden z najgłośniejszych, jak nie najgłośniejszy, ściągnęło Przemka Wawera. E, także na pewno jest to hitowy transfer. E,
No tak dokładnie nie, nie przeglądałem tych wszystkich składów, ale tam tak rzuciłem czasami okiem, to tak, tak.
no, Piotrek Ścięgosz też do A I P przeszedł, także no tutaj może, może być naprawdę ciekawie.
A.
Może się ten plan Adriana Osowskiego trzysezonowy, bo on mówił, że awansować,
Zaaklimatyzować, zwyciężyć.
Zaaklimatyzować i chyba, chyba nawet nie mówisz zwyciężyć, ale, ale pudło.
<laughs> Pudło.
No.
Aha.
Także jest to naprawdę w tym sezonie, wydaje mi się, że dosyć realne.
No.
Zobaczymy, czy
Zobaczymy, jak to w praniu wyjdzie, nie?
Ekohurt na pewno też mocna ekipa w tym sezonie, bez jakichś tam większych zmian, natomiast stabilizacja oni to, to wydaje mi się, że taka drużyna, która już no, w poprzednim sezonie już była naprawdę bardzo blisko tego ligowego topu.
Stabilizacja.
Wydaje mi się, że tutaj jest duża szansa. Flota kilka transferów, też
No właśnie, kto, kto, ktoś tam raczej nowi w S L trzy, czy...
środko, środkowy z szachmatu Artiom plus środkowy z, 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 z A I P, Kiril Bogdan, bardzo dobry gracz, tutaj też występował w meczu gwiazd, także no w ogóle notabene Flota, dzisiaj wpisywałem dopiero skład, sześciu graczy z Ukrainy, pięciu z Polski, więc pierwszy raz w historii w ogóle mamy taką sytuację, że nie, no w zasadzie był Prometeus, gdzie obcokrajowców było, no tak, to, to dobra, to się podnieciłem troszeczkę.
Mhm. Ra- A. Był też sam, większość było, no tak, tak, tak. A to już, to już idą, idą takim kierunkiem Rakowa Częstochowa, nie?
No, trochę tak.
W Rakowie dwóch Polaków.
Tak, tak.
<laughs> Ale sukcesy są, to może jest, wiesz, może to, to jest ta droga.
Dużo, dużo, bardzo dużo zmian w Z C P, no i w Woleju Gdańsk, bo trzeba, trzeba o tym powiedzieć.
No to, to akurat, to, to akurat widziałem.
Nie wiem, czy czytałeś dzisiaj komentarze?
Komentarzy nie czytałem.
No to pozwolę sobie te komentarze zacytować, bo może nie wszyscy widzieli, ale wydaje mi się, że są stosunkowo ciekawe. Pierwszy. Grube, transfer, grube roszady Z C P Wolej Gdańsk. To już ostateczne przetasowanie, czy tak będą się zamieniać w zależności od wyników na koniec sezonu? Otóż szpileczka była ewidentna. Odpowiedź jednego z użytkowników: Wolej nie awansuje, a Z C P spadnie i tyle w temacie. No nie da się ukryć, że faktycznie no, większość tych graczy, którzy występowali w poprzednim sezonie w pierwszej lidze w Z C P, obecnie będzie grało w drugiej lidze w, w Wolej Gdańsk, tej drużynie, która spadła.
Tak, tak, tak.
Natomiast ci gracze, którzy no, spadli z Wolejem Gdańsk, starszyzna będzie występowała no, jako Z C P.
Starszyzna. Tak.
I tutaj na pewno takie ciekawe ruchy. Dużo transferów w tę i w tę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast tak wygląda na to, że Z C P, znaczy, przepraszam, stare Z C P, a obecne Wolej Gdańsk, no to tak troszeczkę odbiega w tę stronę, to nie jest U G, tylko jako oni, kto A W F, no, jako A W F grają.
A W F. Mhm. Tak, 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 tak.
Więc praktycznie to jest sam skład A W F. Oni jeszcze ściągnęli chłopaków dwóch, Oliwiera Koteckiego i Kubę Kozłowskiego z Awokado, którzy też tam na tym A W F-ie, to jest dwanaście osób
Tak, tak, tak. Kuba Kozłowski gra w Awokado teraz?
grał.
W tym sezonie poprzednim?
Tak. No ale nie za dużo tam.
Coś, coś mi ominęło.
No ale nie za dużo grał, wiesz?
Ja go nie, nie, nie widywałem w ogóle.
No bo on tam trochę kontuzję, coś tam, zresztą chyba też w Trójmieście nie mieszkał przez pewien czas.
A, no, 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 no.
E, także taka sytuacja. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno Volley Gdańsk, przechodzimy tak troszeczkę płynnie do, do drugiej ligi. Myślę, że Volley Gdańsk będzie na pewno jednym z faworytem do wygrania, do wygrania ligi.
No na pewno.
Tutaj nie mamy co do tego wątpliwości. Bardzo dobrze tym chłopakom wiodło się w pierwszej lidze, więc czemu w drugiej miałoby być tak na dobrą sprawę e, inaczej.
No tak. Oni mieli tam pod koniec jeszcze szansę na pudło, nie? Tam jakby tam ze dwa mecze lepiej zagrały i, i wygrali.
Dokładnie. Dokładnie. Druga liga, no to myślę, że te drużyny, które powalczą, no to tak jak mówię, Volley Gdańsk, B M K Volley z pewnością, Dziki, Hydra, no zobaczymy, czy ktoś tutaj jeszcze się włączy.
B M K, Dziki,
Dream Volley w tamtym sezonie dosyć dobry, dobrze wyglądali chłopaki. No myślę, że tak dosyć wyrównane tutaj będzie w drugiej lidze. Do drugiej ligi awansowała ekipa T G D. Maciej Kot, jakie ma oczekiwania w stosunku do tej drużyny?
byle nie, byle nie ostatnie miejsce.
Byle nie ostatnie miejsce, ale no jest tu tak na pewno sporo drużyn, z którymi możecie powalczyć. Zresztą pokazał to poprzedni sezon, nie wiem, Volley Surprise.
No tak.
Nie pamiętam, czy oni wygrali, tak chyba wygrali, albo byli o włos od wygrania z Tufi Team, które później awansowało, a Volley Surprise zajęło miejsce barażowe.
Grał w barażach, no.
No więc to jest na pewno...
I dwa jeden wygrało z Flotą. dwa.
Dokładnie, a Axis, które spadło, to z, z Tufikami tam przecież było chyba, nie wiem, trzydzieści do dwudziestu ośmiu i jeden jeden w setach i ostatecznie Tufi wyciągnęło, ale tak było naprawdę na ostrzu noża.
Aha. No, nie śledziłem drugiej ligi aż tak, siłą rzeczy.
Także no, jak gdyby mówię, no nie jest to też tak powiedziane, że drużyny, które gdzieś tam są w dole.
No ale wiem, że wiesz, no wiem, że to jest przeskok, nie? Jednak poziomowo.
No tak. Z pewnością yy, przekonacie się o tym w pierwszym tygodniu. Nie wiem, wy, yy, bo macie dosyć trudny terminarz.
Na, na pewno.
Volley Gdański, Dream Volley.
No. Widziałem.
Także
Ale to wiesz, są plusy, nie?
no na pewno.
Z głowy <laughs> będzie.
No to na pewno, na pewno. W Dzikach Wejherowo troszeczkę zmian. B M K Volley ściągnęła zawodnika z, z, ze zmieszanych atakującego Bartka Kusińskiego. To na pewno też taki ciekawy, ciekawy transfer.
No to znam, kojarzę Bartka.
Macieja Paprockiego z Bayera ściągnęli.
A to już kojarzę.
Także tutaj też, też ciekawe ruchy nastąpiły. Hydra raczej stabilizacja, Info stabilizacja, Miszmasz stabilizacja, Oliwa nie zmieniła nikogo, Spontan jeszcze nie wysłał składu.
<laughs> Co, co typowy spontan.
Jak to, spon-, jak to Spontan, Volley Surprise dopisało bodajże dwóch zawodników.
Typowy Piotrek.
Ciekawy jestem, jak będzie Old Boys wyglądało w tej drugiej lidze.
Bo tak, wysłali skład, dopisali, o też fajny bardzo transfer Kuby Wilkowskiego, który występował kiedyś w Decathlonie, później w Merkurym, atakujący.
A wysłali ci skład? Nie.
On się wymieniał z Wojtkiem Małeckim, naprawdę bardzo dobry zawodnik. Nie wiem, jak oni go tam, czy on będzie grał na ataku, bo tam tego dosyć atakującego to mocnego mieli. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale, ale,
No zobaczymy, zobaczymy. No my też nie, to też dwie osoby z przymusu.
ale gdzieś tam w tamtym sezonie, pamiętam, w komentarzach pojawiła się taka informacja, że typuję, że Old Boys, ktoś tam typował, że Old Boys od razu pójdą do pierwszej ligi. No myślę, że, że to tak, myślę, że to tak się nie uda.
Nie, <laughs> nie, tak to tak się to nie, nie, nie.
Zresztą Old Boys, co ciekawe, grało w ostatnim czasie sparingi, przegrali z Hydrą trzy jeden i przegrali z Tufi Team zero cztery, więc no to też pokazuje, że z tymi drużynami troszeczkę mocniejszymi.
Nie, no jest, tak, to wiesz, no jest przeskok poziomu między pierwszą a drugą ligą, nie, więc myślę, że tak środek tabeli będą, Old Boysi będą okupować.
No tak. Mhm. E, trzecia liga, tutaj gdzie mamy największe zmiany? E, myślę, że największe zmiany mamy w Speednecie dwa.
A tak, czytałem. Na samym początku było.
E, tak, Marek Ogonowski przeszedł e, do Maciej Łukasik, Tomasz Nurzyński ze Spontana.
No. Maciej Łukasik.
Dzisiaj Speednet dopisał dwóch zawodników, być może będziesz ich znał. To będą debiutanci w siatkarskiej Lidze Trójmiasta, ale z tego co wiem, grać w siatkówkę chyba potrafią. Patryk Ejnik, Miłosz Kwieciński, nie znam chłopaków,
Ja też nie znam.
ale z tego, z tego co słyszałem, no to mają mieć naprawdę mocną ekipę. Zresztą się założyłem z prezesem Speednetu, z Markiem Ogonowskim tak samo.
Mhm.
Oni mówią, że pudło w tym sezonie, a ja mówię, że nie.
Mhm.
No i zobaczymy, nie? Bo tak, o ile byłem pewien jeszcze kilka tygodni temu, tak teraz no już tak, tak na pewno nie jest. Zobaczymy. No ale no to tym bardziej ciekawie będzie w tej trzeciej lidze, bo już poprzedni sezon mieliśmy mega ciekawy, gdzie było sześć drużyn, gdzie tam walczyli do końca.
No. Sześć drużyn.
Sześć, a Port był chyba siódmy, nie?
B, B L, Bayer.
Port był siódmy, ale też był stosunkowo.
Pa, nie, Pol, Port miał początek sezonu ok i też był w walce o awans, ale później się rozjechał trochę.
Mhm. Mhm.
I, i został Bayer, B L, my, kto tam jeszcze był? No Old Boysi to wiadomo, a Aktywni i ktoś jeszcze.
Aktywni. Flota.
A i Flota, no właśnie.
No tak, teraz mamy, myślę, że tak, Flota, B L, Axis, Aktywni, e, Bayer, Speednet dwa, być może.
Speednet dwa. Zobaczymy.
E, zobaczymy, jak Spadkowicz bez Boys Bloom sobie poradzą. To są, wiesz, ludzie, którzy jednak potrafią.
Ale tam też, te, też jakieś transfery były, nie?
Też zawirowania, dużo transferów z takich aut, żebym tak to ujął.
Też tam ktoś odszedł, ktoś przyszedł. A, kon-, ale że koniec kariery, <laughs> czy, czy, czy na razie?
Nie, nie. Mastersi Intermarine, tam kilku, kilku chłopaków, nie wiem, czy jakieś nieporozumienia tam były, czy co, natomiast no, kilku, kilku zawodników faktycznie z tej drużyny odeszło, aczkolwiek no, nadal uważam, w tej drużynie są ludzie, którzy grają No, nie wiem, czy mogę powiedzieć, że kilkadziesiąt, ale kilkanaście dobrych lat razem grają w siatkówkę i na pewno się znają. Zresztą też jest kilku chłopaków z tego Inter Marine. Także na pewno to będzie też mocna drużyna. Tak mi się wydaje, że, że to nie będą...
No tak, tak. No, no to za, zawsze, nie? Spadkowicze z drugiej ligi w trzeciej są.
Jestem bardzo ciekawy tego spotkania Speednet Best Boys Bloom, do którego dojdzie już w tym tygodniu najbliższym.
A, o.
Także no, to, to będzie naprawdę bardzo, bardzo fajne spotkanie.
To te, telewizyjny musisz zrobić.
Myślę, że tak, aczkolwiek Best Boysi muszą się nastawić na to, że będą mieli dosyć trudną przeprawę z tego, co tutaj możemy się dowiedzieć. Zobaczymy, czy będzie jakiś czarny koń w tym sezonie.
Tak jak Port w tamtym.
Na przykład zobaczymy, czy, czy tutaj... No w tamtym sezonie trzecia liga wyjątkowo ciekawa była, uważam. Miejmy nadzieję, że w tym sezonie będzie tak w każdej z, każdej z lig.
Ta pierwsza też była ciekawa.
No tak, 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 to prawda, no. Także Panie Macieju, zobaczymy jak pierwszy tydzień rozgrywek. Pamiętajcie, słuchajcie o tej przerwie, którą mamy tuż od razu po tym pierwszym tygodniu rozgrywek. I cóż, widzimy się w poniedziałek. Cieszę się, że wszystkie drużyny, które grały, no, chcą grać ponownie. Także to, to jest na pewno bardzo, bardzo fajne. Cóż, do zobaczenia w przyszłym tygodniu.
Do zobaczenia.
Dzięki, cześć.